Czego chce, wiedziała, jak to osiągnąć i wiedziała, jak wysoko chce zajść i wszystko jej się udało. A potem, jak już osiągnęła wszystko to, co chciała w świecie mediów, to postanowiła, że zrobi coś jeszcze ważniejszego i postanowiła przekonać polski rząd, że w sprawie in vitro nie tylko należy gadać i się bać, tylko trzeba też również coś zrobić.
Nie boi się mówić prawdy, nie boi się walczyć o to, w co wierzy. Jest ambasadorką obywatelskiego projektu ustawy Tak dla in vitro. Udowodniła, że show biznes może i powinien być platformą, gdzie poprzez swoje przeżycia i doświadczenia możemy sprawiać, że świat po prostu będzie
Supergwiazdy Plejady otrzymuje Małgorzata Rozenek-Majdan.
Brawo!